Bernard Jesionowski, Dział Konserwacji Zamku w Malborku. Mamy osiemnasty miesiąc od momentu rozpoczęcia działań budowlano-konserwatorskich w obiekcie. Ale de facto te wszystkie procesy rozpoczęły się zdecydowanie wcześniej, bo w dwa tysiące siedemnastym roku, na przełomie szesnastego na siedemnasty. I od tego czasu pewien zespół cały czas pracował nad tym, żeby powstał program prac konserwatorskich, program użytkowy, koncepcja projektowa, projekty, uzgodnienia uzyski-, uzyskiwaliśmy, a później aplikacja o środki i e, rozpoczęcie przetargi, rozpoczęcie prac budowlanych. I to się stało osiemnaście miesięcy temu. E, prace konserwatorskie, które niezbędne są do wykonania w takim działaniu, właśnie one głównie dotyczą tego okresu początkowego. Później to już tylko pilnujemy, żeby budowlańcy za dużo nie rozebrali, za dużo nie zniszczyli, ale jeżeli dobrze przygotujemy proces ten konserwatorski w tym opisie, w tym projekcie, to mamy zdecydowanie łatwiej. I to zostało zrobione. Te prace, które były tutaj prowadzone, już budowlane, dotyczyły zachowania maksymalnie jak największej ilości struktury budowlanej, zabytkowej. Ona była w fatalnym stanie. Lata, które minęły od czterdziestego piątego roku, doprowadziły do totalnego zniszczenia murów. Bardzo wiele murów runęło. <clears throat> Musimy pamiętać o tym, że ten obiekt po czterdziestym piątym roku miał fragmentarycznie zachowany dach, miał stropy zachowane, a kiedy przystępowaliśmy do mm, tych prac budowlanych, to mieliśmy w niektórych miejscach więcej ścian, w niektórych mniej. Niektóre ściany stały na słowo honoru popodpierane różnego rodzaju konstrukcjami wsporczymi. Te konstrukcje wsporcze gwarantowały nam to, że te mury nie runęły przed rozpoczęciem prac, ale później musieliśmy to wszystko spiąć. I to zadanie, które w tej chwili wykonujemy, było zadaniem, które miało zachować maksimum tej substancji zabytkowej. I to się udało. Uchowaliśmy te struktury, a przy okazji prowadzonych prac dokonaliśmy kolejnych rozpoznań struktur, których w ogóle nie znaliśmy, o których nie mieliśmy pojęcia. Bo wprawdzie obiekt był badany wielokrotnie archeologicznie, były badania architektoniczne, czyli rozpoznanie faz budowy, to było zrobione. Natomiast nadal w ziemi kryły się pewne zabytki, artefakty, pozostałości murów rozebranych budowli, których, o których nie mieliśmy pojęcia. I w trakcie tych prac one zostały odkryte, zinwentaryzowane, zabezpieczone. One są w ziemi, wiemy o nich i wiemy, że jeżeli coś chcemy zrobić w tym miejscu, to musimy te działania tak prowadzić, żeby nie dopuścić do zniszczenia tego. To jest zadanie naszych zamkowych służb konserwatorskich przy tego typu pracach. No robimy to. Staramy się, żeby to te, tych zniszczeń było jak najmniej, żeby nie dochodziło do destrukcji obiektu. Obiekt jest skomplikowaną strukturą budowlaną, która ta ta, to skomplikowanie polega na tym, że w istniejące mury średniowieczne i nowożytne wstawiliśmy nowy budynek. On jest w środku zawarty. To jest zupełnie nowa konstrukcja posiadająca własne fundamenty, własne konstrukcje stropowe, konstrukcję dachową, ale po zakończeniu prac nikt, kto nie, o tym nie wie, co myśmy zrobili tutaj, nie będzie tego widział. To wszystko będzie ukryte. Na tym polega właśnie prowadzenie prac konserwatorskich w obiekcie zabytkowym. Co innego było kilka lat temu, kiedy robiliśmy kościół, gdzie ta struktura cała stała, ale co innego jest tutaj, gdzie ta struktura była tak mocno nadwyrężona.